Dzień dobry, witam Was serdecznie na moim kanale Kolory Życia. Witam Was w niedzielę. Upały na szczęście się skończyły, słuchajcie. Bo naprawdę było bardzo, bardzo gorąco, ale w sumie mamy lato i powinniśmy się z tego cieszyć. Witam Was z moją psiurą, moją psiurą kochaną. Ta moja psiura jest ze mną, muszę Wam ją pokazać. Kochana psiura, Boże, jaki on jest grzeczny chłopczyk, tylko czasami, wiecie co, a potrafi się wyszczekać na wszystko, co się rusza. Ale <laughs> nieważne, nie o tym chciałam dzisiaj rozmawiać. Jak będzie szczekał, to bardzo Was przepraszam, ale no ze zwierzętami tak jest, że one po prostu nie potrafią powiedzieć, no, że nie chcą szczekać, bo to jest ich psia natura. Um, o czym chciałam dzisiaj z Wami porozmawiać? Chciałam was po-, z Wami porozmawiać o takim normalnym, słuchajcie, życiu. O takim normalnym życiu, które polega na tym, żeby żyć i pozwolić żyć innym. Pozwolić żyć innym tak, jak oni sobie tego chcą. I nie interweniować, nie oceniać, nie wpływać na ich decyzje, nie starać się zmieniać na siłę tego, co oni robią, nie starać się zmieniać ich e, wyglądu, ich sposobu mówienia, zachowania, nie oceniać, po prostu zostawić ich samym sobie. Jakież by to było fajne, prawda? Jakby nas też tak ktoś w sumie zostawił w świętym spokoju. Żebyśmy sobie mogli robić, co chcemy. Żeby nas wreszcie przestano oceniać, żeby nam przestano wreszcie wkładać do głowy to, jak mamy się zachowywać, co mamy robić, z kim się spotykać, jakie są pewne wzorce postępowania. Wielu ludzi mówi na ten temat o tak zwanej swobodzie życia, o tym, że tak naprawdę powinniśmy się w pierwszym etapie koncentrować na sobie, koncentrować się na tym, jak my nasze życie przeżywamy, jak my, słuchajcie, chcemy, aby to nasze życie wyglądało. I starać się dyrygować przede wszystkim sobą. Dyrygować się tym, że jesteśmy <laughs> dyrygentami swojego życia, żeby tutaj największą odgrywali, odgrywać w swoim życiu rolę, a nie starać się e, pokazywać innym to, co jest najlepsze i oni też powinni tak postępować, a jeżeli nie będą postępować tak, jak my chcemy, to z nami jest coś nie w porządku. To nie jest tak. Ten krótki film nakręcam po prostu dlatego, że ciągle spotykam się z ludźmi, ciągle spotykam się, wiecie, z taką reakcją ludzi, która jeżeli coś opowiadam, jeżeli o czymś mówię, to no wiecie, tak ciężko jest, żeby ten ktoś słuchał, co się do niego mówi, a nie od razu musiał skomentować, a nie od razu musiał powiedzieć, że to nie jest w porządku, bo przecież, słuchajcie, czasami zastanawiam się, czy może w ogóle przestać cokolwiek mówić do kogokolwiek, bo tak naprawdę dziewięćdziesiąt procent ludzi w ogóle nie słucha, a jeżeli słucha, to tylko dlatego, że udaje, że słucha, bo przygotowuje sobie już w głowę odpowiedź e, która nie jest w ogóle odpowiedzią, tylko zazwyczaj mówi, no wiesz, u mnie jest inaczej, no wiesz, no całe szczęście, wiesz, ja, ja, ja wiesz, ja to nie tak jak ty, ja wiesz, ja bym tak nie mogła, no wiesz, no dzięki Bogu mnie trochę inaczej, jest lepiej. Mm, więc y, w pierwszym etapie, jeżeli mamy, tak mi się wydaje, słuchajcie, pozwolić żyć to przede wszystkim y, dojść do ładu z samym sobą. Dojść do ładu z samym sobą, dojść do ładu ze swoim życiem. To jest łatwo powiedzieć. Ja sobie zdaję z tego sprawę, że wiele rzeczy jest łatwo powiedzieć, a trudniej to wykonać. Sama się na tym ciągle łapię. Ale rzeczywiście faktem jest, że jeżeli dojdzie się samemu z sobą do ładu, jeżeli będzie się pytało samego siebie, swoje serce, jak należy postępować, jeżeli wreszcie zaczniemy słuchać swojej intuicji, to będzie nam zdecydowanie łatwiej pokonywać yy, i rozwiązywać swoje codzienne problemy. Bez potrzeby ciągłego yy, muszenia się, zmuszania się poprawiać albo starać się poprzez ocenę innych ludzi, o ich stylu życia, starać się po prostu udawać, że jest się kimś lepszym i kimś yy, bardziej wartościowym, kimś, kto lepiej poradził sobie w życiu, kimś, kto znajduje się na wyższym etapie. To nie jest tak. Naprawdę powinniśmy zainteresować się sobą. Czy u nas, we własnym ogródku, jak to się mówi, nie? We własnym ogródku, jakie tam kamyki mamy? Może te kamyki trzeba by było najpierw wyzbierać, aby potem zauważać kamyki w ogródku innych. Oni sami wiedzą, co jest z nimi nie tak. Ci inni wiedzą, co ich gryzie, co ich boli. Ci inni wiedzą, jacy tak chyba naprawdę są. I często jest tak, że ludzie odwracają uwagę od siebie poprzez to, że starają się skoncentrować na życiu innych i na ich domniemanych problemach. Obserwujemy naszych sąsiadów, obserwujemy naszych kolegów w pracy, obserwujemy członków naszej rodziny, naszych przyjaciółki, nasze przyjaciółki, naszych znajomych, po to tylko, żeby wszystko, co widzimy, od razu skomentować. A po co? Słuchajcie, czasami poświęcamy temu tak wiele energii, którą moglibyśmy kompletnie spożytkować na coś innego. Tyle energii poświęcamy na coś, co zupełnie do niczego nas nie doprowadzi, a może spowodować, że wydrenuje nas właśnie z czegoś, co jest rzeczywiście nam potrzebne.
Zostaw tych ludzi w świętym <laughs> tak zwanym spokoju. Zostaw tych ludzi, niech oni sami sobie w swoim życiu biorą udział. Nikt cię przecież nie prosił, bo jeżeli cię poprosił, to coś innego. Ale w sytuacji, kiedy nikt cię nie prosił o wyrażenie zdania jakiegokolwiek na jakikolwiek temat, to po co zaprzęgać sobie zdrowie i życie i energię poświęcać tam, gdzie rzeczywiście e, nic z tego nie mamy. Skupić się lepiej na tym, co będzie nam lepiej służyło. Może spacer. Dzisiaj, słuchajcie, jest taki dzień, wiecie, słońce, trochę deszczu. E, nie, deszcz nawet nie pada, ale tak jakby się miało zanosić na burzę, tak się, wiecie, takie chmury przenoszą się i ten. E, I mówię sobie, no przecież ja bardzo uwielbiam świeże kwiaty. Bardzo uwielbiam świeże kwiaty. Staram się, żeby naprawdę w tym sezonie, w sezonie, wiecie, od wczesnej wiosny do późnej jesieni, to żeby u mnie w domu naprawdę były świeże kwiaty. W kuchni, w przedpokoju, w salonie, w sypialni. No wiecie, tam, gdzie można postawić wazon ze świeżymi kwiatami, to jest, to, to jest po prostu coś pięknego. Tak dużo dodaje mi to energii, tak wpływa na mnie bardzo pozytywnie, że uspokaja mnie też wewnętrznie, że słuchajcie, to piękno żywego kwiatu ma tak niesamowitą moc, że nawet patrząc na te żywe kwiaty, można tak wspaniale się zrelaksować. Ja nie wiem, czy macie też coś takiego, żeby zapatrzyć się na piękno przyrody, a z tego można tak wielki, wiele, wiele pozytywności wyciągnąć, a to z kolei ładuje nasze akumulatory. To nasze życie, to moje życie. Dlatego poszłam dzisiaj po południu. My mamy tutaj w okolicy, gdzie mieszkam, takie, słuchajcie, pola zasiane kwiatami i te kwiaty można samemu sobie ściąć. Teraz są lilie, gladiole i pojawiają się słoneczniki i można sobie samemu ściąć te kwiaty takie, jakie się chce, w takiej długości, jak się chce i ile się chce. I jest taka przygotowana do tego celu kasa i tam oczywiście jest też cennik i za ilość tych kwiatów wrzuca się odpowiednią ilość pieniędzy do tej kasy takiej mobilnej, żeby wesprzeć tych ludzi, którzy te kwiaty zasadzają, prawda, żebyśmy potem mogli sobie sami je zerwać. To jest coś fantastycznego, fantastyczny pomysł, żeby coś takiego mieć i coś takiego robić. Dlatego byłam sobie, zebrałam te kwiaty, to mnie tak naładowało pozytywnie. Jestem przeszczęśliwa, kiedy mogę spędzać czas ze sobą, kiedy mogę myśleć sobie o sobie, kiedy mogę odpocząć, kiedy mogę poczytać. Słuchajcie, czytam fantastyczną książkę fantastycznej francuskiej pisarki, ale o książkach, które już tej pisarki przeczytałam, chciałabym nakręcić inny film, bo to nie jest dzisiejszy temat tego filmu, Żyć i pozwolić żyć innym.
Ale opowiadam to tylko dlatego i po to, żeby pokazać Wam, że każdy, każdy z nas ma w sobie coś takiego i ma takie pomysły i tak potrafi się zorganizować, żeby skupić się na własnym sobie, na tym, co nam dobrze robi. Wiem, że jutro, bo mam dzień wolny, będę malować nowy obraz. Będę malować nowy obraz, który już mam w głowie namalowany, ale będę go starała się przerzucić na płótno, tylko zastanawiam się, czy to ma być takie duże płótno, które jest za mną w tyle, czy mniejszy egzemplarz, ale będę się starała e, naprawdę coś w tym kierunku jutro zrobić, bo jestem już naładowana tak emocjonalnie i pozytywnie, bo malowanie, czytanie, pisanie dla mnie to jest po prostu coś fantastycznego. Nie ma się wtedy czasu ani ochoty myślenia o kimś innym i życia problemami innych osób, po to tylko, żeby ich wyoceniać, przeoceniać, prześwietlać i według własnej hierarchii wartości oceniać. Po co? Co ma to zmienić? Co ma to zmienić? Czy przecież w ten sposób nie pomożemy drugiej osobie? Możemy tylko sobie samemu zaśmiecić swój własny ogródek. Niektórzy to robią. Ja nie mówię, że wszyscy, ale niektórzy żyją życiem innych ludzi, obserwując ich, sprawdzając, co robią, jak wyglądają, gdzie chodzą, jak się zachowują. Tym czerpią sensację. Um, I w tym czerpią, że tak powiem, sens swojego własnego życia. Ale potem często, gęsto mówią, ja nie mam na nic czasu. Ja nie mogę sobie pozwolić na coś innego, ponieważ ja mam tyle i tyle obowiązków. Gdyby jednak spróbować bardziej skoncentrować się na sobie, a nie na sąsiadach i nie na znajomych, to może okazałoby się, że rzeczywiście tego czasu dla siebie mamy więcej i możemy go lepiej spożytkować. Nie oceniajmy, zostawmy tych ludzi w tak zwanym świętym spokoju. Niech oni sami zajmą się swoimi problemami. Nie starajmy się ich przywoływać do porządku. Nie starajmy się ich po prostu y, na, pouczać, nauczać, y, a przede wszystkim tak skrytykować, żeby w naszych oczach nie byli oni niczego warci. Bo, przede, bo, bo tak naprawdę, słuchajcie, pierwsze, nic nam to nie daje. Po drugie, nie daje nam to żadnych dobrych, pozytywnych uczuć, które by nas budowały i, pozwal, i, i potra- powoduje to to, że taplamy się w błotku najniższych emocji, które nigdy nie pozwolą nam potem spokojnie zasnąć. A przecież tyle piękna wokół siebie. I nie oceniajmy siebie również za bardzo. Nie oceniajmy siebie za ostro, nie, nie wymagajmy od siebie rzeczy niemożliwych. Patrzmy się na siebie, jak się czujemy.
Zorganizujmy się tak, abyśmy zawsze w ciągu dnia mieli chociaż trochę siły dla siebie i trochę czasu i spokoju, aby tą moc wykorzystać dla siebie. Aby poczuć się lepiej, aby naładować akumulatory, aby uśmiechnąć się do siebie, aby być z siebie zadowolonym. Najpiękniejsze rzeczy, jakie mamy, jakie nam się przytrafiają, niech one zawsze zostaną w naszej pamięci. Skupmy się na tym, co jest fajne, co nam się fajnie przydarzyło. Bądźmy zadowoleni z tego, co mamy, a nie ciągle rzucajmy się do przodu i mówiąc, a jeszcze to, a jeszcze to, a jeszcze tego mi brakuje. Po co? Damy radę ze wszystkim. Łapmy dzień, carpe diem, jak to było powiedziane. Łapmy z tego dnia to, co najlepsze, patrząc na własne życie, a nie na życie naszych sąsiadów. Żyjmy i dajmy wreszcie żyć innym w świętym ich spokoju. Niech robią, co chcą. Sami są za swoje czyny i swoje życie odpowiedzialni. To jest najważniejsze. Tak mi się przynajmniej wydaje. Myślmy naprawdę, naprawdę o sobie pozytywnie. A ocenę pozostawmy na końcu. Życzę Wam wspaniałej, wspaniałej niedzieli i wspaniałego tygodnia, który zaczyna się jutro. Niech to będzie dobry czas dla Was. Pa!